Gisella Cardia, Trevignano Romano we Włoszech, Orędzie Maryi, 21 maja 2022. Dzieci moje, dziękuję, że jesteście tu na modlitwie i że odpowiedzieliście w sercu na moje wezwanie. Dzieci, przeżywacie właśnie mroczne czasy, a idąc dalej, staną się one prawdziwą ciemnością, ale wy zawsze patrzcie na światło Jezusa. Ile razy Jezus obiecywał wam ochronę? Czy was kiedyś oszukał? Ileż razy mieliście trudności, a jednak nigdy was nie opuścił. Dzieci, maleństwa moje, nie lękajcie się nigdy. Cokolwiek będzie się działo, módlcie się, módlcie się, módlcie się wiele. Okryjcie ziemię swoimi modlitwami. Módlcie się za kapłanów, którzy przeciwstawiają się Bogu. Módlcie się za ludzi potężnych, gdyż knują spiski. Dzieci moje, chcą odebrać wam wolność, ale wy miejcie wiarę i bądźcie w prawdzie. Jedynie ona uczyni was wolnymi. Teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.